No tam patrz. Myśmy tam byli, kumasz.
No, ja zobaczę do tych kotłów.
Tutaj?
No, tutaj.
Ale chłopie nie będzie chyba jak wejść tam z powrotem.
Będzie, przecież my tam robili.
Tu są te chyba nowe już zrobili. Nie, to są stare. Chłopie, jak się zesrałem.
Chłopie, ja też.
Musimy chyba ciszej trochę, bo nas słyszą. Okej. To część, w której byliśmy. Tutaj, słuchajcie, był ten alarm. Tu był ten alarm. Ale go... Nie, jest tam, patrz, on tam dalej jest.
Ale on
Jest, ale dezaktywowany jest. Jak był aktywowany, to prawdopodobnie już byłoby po nas.
Kurde. Już nie ma tutaj tego, tych bojlerów.
Nie ma, ale tej części nie widziałem, powiem ci.
Gdzie tu byliśmy?
Tak? To była ta kuchnia chyba.
Tak, tu była ta kuchnia.
To była ta kuchnia, jest, patrz. Jeden chłopie obraz się zachował.
Tędy uciekaliśmy.
Piecze mszy świętej. Ja powiem to. Chłopie, chodź na górę bardziej. Tu idźcie wejście. Mamy dzisiaj niesamowitego farta, że tak powiem.
To nic nie pozostało po tym, co tutaj było.
Nic, nic, była tutaj taka kuchnia. No tu dzisiaj wszystko zostało wywalone, nie?
No tędy uciekaliśmy. Tamtędy.
Tak, tędy wchodziliśmy tutaj, o.
No.
I tu były te takie, wiesz, pamiętasz?
No, tędy uciekaliśmy, tam się kurtka zaplątała w ziemi, to nie?
Tak. I tego teraz nie ma. Dobra, słuchajcie, lecimy na górę. Ale to już zobaczymy te pozostałe piętra, bo nie zwiedziliśmy ich dokładnie, zwłaszcza trzecie i czwarte. Ale wiesz co, powiem, że zrobiło na mnie duże wrażenie? Ta góra, kurczę, ten szczyt. Ja to widziałem na jakimś filmie, ale nie wiem, gdzie ja to widziałem. Dobra, chodź tędy. Czekaj chwilę. Okej, tu jeszcze zostały jakieś rzeczy. Skrócona instrukcja obsługi centrali pożarowej. Chodź tu, zobaczmy. To było chyba wejście. Mówiliśmy, dobra, chodź wyżej. Szkoda, że tu już nic nie zostało. No cóż. Trochę się spóźniliśmy. Ale wiesz coś powiem? Już ja bym nie narzekał, bo daliśmy dzisiaj radę, wiesz. Się wszystko skute już. Chodźmy wyżej.
Tu też to rozmontowali, to było, pamiętasz? Ty jeszcze nie wrzucili? Chodźmy tutaj, obejdźmy pokoje. Czekaj, patrz. Naklejka jeszcze została. Truskawki. Wiesz coś powiem? Nie potrafię teraz rozpoznać, gdzie były łazienki. Ewentualnie po jakichś starych kaflach może. Jest krzesło jedno. Jest jedno krzesło. No tu zajęło nic nie ma. Nie było nas tutaj przypadkiem? Kuba? Nie było nas tutaj przypadkiem? Byliśmy. Dobra, to zobaczmy ten koniec korytarza i idziemy do następnego. Tam będą pewnie schody. Musimy tu uważać, bo jak widzicie, budynek jest otoczony oknami i to licznymi. Praktycznie okna są tu co kilka metrów. Więc... Wow, chodź. Tylko cicho chodź. Powoli, powoli, cicho, cicho. Dobra, tam nie idziemy, chłopie, nie, nie. Nie, to ja tam nie idę. Ja idę wyżej. Ja idę wyżej, moi drodzy. Jest żarówka. Czekaj, czekaj, zostawmy tak jak było. Tu też byliśmy, nie? Ale to byliśmy, chodźmy wyżej. Jeszcze jedno piętro wyżej. Powiem ci, byłem bardziej entuzjastycznie przygotowany do tego. A tak tutaj już nic nie zostało praktycznie. Czekaj, sprawdzę tylko, upewnię się, że to jest... Tak, to jest to najwyższe. Czyli mamy przedostatnie piętro. Takie po którym da się chodzić. Dobra, chodźmy, zobaczmy. O, Kuba, ja sobie zażartuję. Już nie trzeba sprawdzać za drzwiami, bo ich nie ma.
Tu gdzieś powinna być toaleta, o ile się nie mylę. Być może tu była toaleta, ale nie jestem pewien. Bo ciężko w ogóle rozpoznać po tym, jak to skuli. Tu mamy, jak widzicie, taki prowizoryczny balkon. Chłopie, uważaj.
Nie są.
Chłopie, mogli nas usłyszeć. Dobra, idziemy na drugą stronę budynku jeszcze. I obejdziemy jeszcze ten dół troszeczkę dokładniej. Mi się wydaje, że z tego dołu zostało najwięcej póki co. Znaczy, że nie jest jeszcze tak, wiesz, rozebrany jak tutaj te wszystkie części. Widać, że mocno się wzięli za ten remont. Żeby nie było, moi drodzy, wiadomość do was i do ludzi, którzy oglądają to. Drodzy widzowie, nic nie niszczymy, nic nie kradniemy. Jedyne, co my tutaj robimy, to zdjęcia i filmy. My jesteśmy eksploratorami, nie wandalami. Więc mam nadzieję, że część ludzi to zrozumie. O, to widziałem na jednym zdjęciu. Ślimok. Patrz to. Fajny ślimok. Tu zostało jeszcze takie... Pozostałość po farbie jeszcze. Takiej kolorowej. Porozbierane. Też byliśmy chyba. O, jest grzejnik jeszcze, patrz. Znaczy kaloryfer. Jest kaloryfer jeden. Nie wiem. Nie wiem, na ile stabilna jest ta podłoga. Ale wydaje mi się, że nie jest jakoś mega niestabilna. No bo wiesz, wygląda tak dość stabilnie. Raczej nie remontowali tego, gdyby to miałoby się zawalić. Okej. Kuba, to ci się spodoba. O, patrzcie, wszyscy fani aut sportowych lub niesportowych. Fajne, nie? Trzeba uważać. Włączone, patrz.
Wyłącznik porażeniowy. No nie dotykam tego, może lepiej. Byliśmy po tej stronie, czy nie?
Widzisz?
Tak, tu byliśmy. Po tamtej stronie nie byliśmy. Idziemy zobaczyć tamtą stronę? Dobra, to chodź i jak tam pójdziemy, to idziemy na dół. I chyba będzie finish, moi drodzy. Obejdziemy drugie piętro jeszcze, bo ono jest też dobrze zachowane. I będziemy kończyć, bo nie wydaje mi się, że coś, co jest tutaj coś, co można eksplorować po tym, co tu zostało. Tu byliśmy, nie?
No.
Dobra. Bo mi się mylą już te piętra. Tak to praktycznie już teraz to tak samo wygląda wszystko. Tu nie byliśmy, no właśnie. I teraz musimy być cicho. Nie wiem, czy tu nie ma jakichś prac. Wiesz? Jest ktoś tam? Dobra, chodź, zapal latarkę. Ci. Ale fajne drzwi. Dobra, nie ma sensu. Wygląda tak samo jak tam. Dobra, chodź. Czekaj, to co chciałem zobaczyć. Tu też byliśmy, nie? Chyba tak. Jest miotła. A tam byliśmy, tam? Byliśmy tam, nie? Mhm. Dobra, to chodź na dół. Karton. Chciałem jeszcze to zobaczyć, co tutaj mają. Baza 2.0. Okej. No zdecydowanie. Najgorzej jest to wszystko zachowane. Dobra. Nic tutaj nie ma. Lecimy dalej na dół.
Łopata. Zepsuła mi się ta rura do rzucania. Już jesteśmy coraz niżej. Okej. Ta hala zdecydowanie najbardziej mi się podoba. Jest atrapa czujniku ruchu jeszcze. O, patrz! Zostało to faktycznie. Jest, słuchajcie, jak widzicie, to było od portierni, która znajdowała się, o ile się nie mylę, gdzieś tam. Gdzieś tam się znajdowała. Jeszcze mamy tu jeszcze jakieś pozostałości. Jakieś takie rzeczy mamy. Są te kolumny. Też już są trochę poniszczone niestety. To drzwi, to drzwi, to drzwi. Pokazywałem ci to? Czekaj, chodź na chwilę. Nie wiem, jak byliśmy tu ostatnio, nie zobaczyliśmy tego. Wiesz, co to jest? To są otwierane takie drzwiczki, jak są do portierni, wiesz? To mieli... Ta portiernia była gdzieś tam chyba, w tamtym pomieszczeniu. Szkoda, że karnisz do śmieci. Agar, mamy tutaj te drzwi, furtkę. Dobra, idziemy na dół, bo nie ma co. Im dłużej tu jesteśmy, tym bardziej prawda, że ktoś nas złapie. Dobra. Jak widzicie, teraz możecie zobaczyć pełną moc tej latarki. Ja tu nie rozpoznaję zbyt dużo po tym, co tu zostało. Tu wtedy byliśmy, nie? Na tym pierwszym piętrze. To było tutaj. Teraz słuchajcie, tym wejściem, jakim chcieliśmy wejść, nie weszlibyśmy. Bo jest ono po prostu... już nie istnieje po prostu. Weź zapal tu poświeć. Aha.